Dobra, jesteśmy po jakby pierwszych nagrywkach na Placu Grzybowskim. Teraz lecimy dalej do Parku Skaryszewskiego, zahaczamy jeszcze o modelkę.
Tylko ciebie mi trzeba, trzeba.
Jedziemy. Bang!
Muzyka rozrywkowa!
Rozpalaj ogień w swojej dziewczynie.
Teraz mam balona, którym się właśnie bawię, tutaj dam koleżance. E, e, no i co? Będziemy nagrywać na tej pięknej wierzbie płaczącej w Parku Skaryszewskim. E, zrobimy parę detali przejazdów po koleżance. <laughs>
Koniec świata, tylko ciebie mi trzeba, trzeba. Z tobą chcę lecieć do nieba, chcę być przy tobie na zawsze już teraz.
Będziemy grać tak, że Kasia sobie wejdzie na to drzewo, ja będę szedł sobie tutaj trawą i będziemy ogrywać ten cudowny, powalony pień z tłem, które mamy, czyli piękne jezioro i dzieci w tle, ale rozmarzymy. Teraz będziemy kręcić rozbryzgi w fontannach w zwolnionym tempie z naszą tutaj modelką Kasią. dziesięć minut na golden hour. No i będziemy nagrywać Kasię tutaj o zachodzie słońca, a potem przeniesiemy się na plażę do La Playa, gdzie już będzie taka pomarańczowe dość niebo i tam zakończymy nasz teledysk.
Jest!
Do, tak jest, skończyliśmy właśnie nagrywać e, nowy teledysk Bombastiku, który się ukaże, jak go zmontuję, <laughs> czyli już niedługo.
Koniec!
E, nie zapomnijcie subować mojego kanału, e, lajkować, komentować, jak chcecie więcej takich zajebistych making ofów, jak robimy z Jankiem teledyski, to kliknijcie ten dzwoneczek na samym dole i zobaczycie ich na pewno więcej. To co, Janek, idziemy teraz na piwko, piąteczka, dokładnie Kasia też idzie z nami oczywiście.
Tak jest, piweczko, Kasia ten. I lecimy.
I lecimy.